Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Moviestarplanet od zera. Dzisiaj kolejny odcinek, jak mówiłem w ostatnim, czyli będziemy sobie zbierać pieniążki na jakieś rzeczy. Dziś zrobimy zakupy. O, widzicie, dostaliśmy 160 zł jeszcze. Dziś zrobimy jakieś zakupy z ciuchów i tak dalej, i tak dalej. Otworzymy jeszcze prezent z jutra, z wczoraj. I mamy jeszcze prezencik. I jeszcze sobie zakręcimy kołem. Kołem Fame. W tamtym odcinku źle powiedziałem kołem Fortuna, to jest koło Fame. 500 Fame. Już nam mało brakuje do następnego poziomu. Tylko 680. No to co, będziemy robić zakupy. Kupimy jakieś włoski. O, widzę, że jest nowość jakaś. Jak ostatnio graliśmy, to były inne rzeczy i teraz są też inne. Może coś z tego kupimy. Chciałbym jakieś włosy, ale wszystkie są za diamenty albo dla VIP-a. Te są. No i to już jest ten ostatni dodatek, co był. To z tego nie chcemy. To kupimy chyba te włoski. Kupimy te włoski i może jeszcze coś z ciuchów, jak nam starczy pieniążków. Sam nie wiem, co wziąć z ciuchów. Niektóre są ładne, ale właśnie nie wiem, które wziąć. Może taką bluzkę? Nie wiem, jak myślicie, to napiszcie w komentarzu.
Bo sam nie wiem, co wziąć, powiem wam. Z ciuchów może na razie nic nie będę brał. Kupię na razie tylko włosy i na przykład jakąś twarz jej kupię, czy jakieś nowe ten oczy, usta, czy coś takiego. Dobra, zostało nam jeszcze 1775 starcoinsów, więc teraz jeszcze sobie kupimy jakąś twarz. Idziemy do kliniki piękna. Oczywiście napiszcie mi w komentarzach, jak się podobał ostatni film i co myślicie o tej serii. Bo w sumie sam już nie wiedziałem, co mam nagrywać, więc po prostu myślę sobie, może coś takiego widziałem na YouTubie też takie. Ja myślę, że kupimy chyba nowe oczy. Chyba te wezmę. Nos bym też wziął jakiś, ale właśnie nie wiem jaki, powiem wam. Nie widzę tu już takich jakichś fajnych. To chyba ją zostawimy na razie tak. Oczywiście jeszcze, jak wiecie, mam główne konto i w opisie, jak chcecie, to macie nazwę do niego. I na tamtym koncie mam konkurs u mnie w profilu na artbooku. No jak chcecie, to możecie wziąć udział. Są dosyć fajne rzeczy do wygrania. Nie z tych takich najtańszych, tylko te już droższe. Jakieś włosy chyba pamiętam i jakiś komplet, jakaś spódnica, czy coś takiego chyba. Także to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jeszcze sobie zajrzę na profil. Oczywiście tutaj macie na dole nazwę tego konta od zera. Oczywiście będziecie mieli jeszcze w opisie. Jak chcecie, to możecie oczywiście ten Zapraszać do znajomych. Będę z miłą chęcią przyjmował, bo tak jak widzicie, dopiero zaczynam. Mam dwóch przyjaciół, czyli Pixie Star i Nova Star. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Oczywiście dajemy łapki w górę, subskrybujemy kanał i do zobaczonka. To.